Mamusiu, mamusiu, nie uwierzysz, Karol zaprosił mnie na randkę. Co ja mam teraz zrobić? Doradź mi, proszę.
Ojejku, córeczko, na randkę w tym wieku? Jestem bardzo zaskoczona, ale gdzie on chce cię wziąć? Yy, mówił ci coś, jaki ma plan? Czy chcecie, co chcecie robić? Opowiedz mi, co on ci dokładnie powiedział?
Powiedział mi, że mnie chce wziąć na sushi i będziemy jeść rybki i nie surowe, tylko oczywiście pieczone, ponieważ surowe mogą być nie do końca zdrowe. I po sushi powiedział, że na ciasteczko pójdziemy, y, szarlotkę z jabłkami i z lodami.
O, na sushi? Czyli on musi być bardzo rich, czyli bogaty po angielsku. Z jakiej on jest rodziny? Orientujesz się może? I on, i skąd ty go w ogóle poznałaś? On jest starszy czy młodszy od ciebie?
Zanim ci wszystko, mamusiu, powiem, to mam do ciebie bardzo ważne pytanie. Czy subskrybujesz kanał Historyjki Roblox?
Nie subskrybuję, ale już daję suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych filmów.
Super, to pomoże mi rozwinąć mój kanał. I pamiętaj, aby zostawić lajka i napisz komentarz o treści randka, aby zmotywować mnie do następnych filmów. Dobra, to już ci, mamusiu, wszystko opowiadam, ponieważ muszę być oczywiście z tobą bardzo szczera jako córka i mama. Więc tak, jego mama jest lawyer, czyli prawnik, a jego tata jest surgeon, czyli chirurg. I oni są bardzo rich, czyli bogaci i byłam u niego raz koło domu i on ma taką willę very big, czyli bardzo duża. I mega mi się to podoba.
Wow, córeczko, to very interesting, ale ja pytałam bardziej o niego niż o material goods, czyli co posiadają. Chciałabym, abyś mi o nim powiedziała, bo pamiętaj, że pieniądze nie są w życiu very important, aż tak ważne jak osobowość człowieka.
A, już ci, mamusiu, wszystko opowiadam. To Karol jest very handsome i bardzo, i to bardzo wysoki, very tall. I w dodatku bardzo, bardzo inteligentny. A ja lubię, kiedy chłopak jest inteligentny i poza tym jest taki bardzo very kind, czyli grzeczny.
Wow, córeczko, to co mi opowiadasz, to wydaje się, że jest to idealny materiał na takiego fajnego boyfriend, ale musisz mi o, niego, o nim więcej opowiedzieć. Na przykład jakieś zdjęcie pokazać, bo jestem bardzo ciekawa, jak on wygląda. Może najpierw przed tą randką przyprowadzisz go tutaj do domu, przedstawisz mi go i zjemy razem dinner, czyli obiad, przygotuję jakieś schabowe czy coś. Co o tym myślisz?
Mamusiu, to jest w sumie nice idea, czyli fajny pomysł, ale jest pewien problem, bo to schabowe, nie wiem, czy to jest do końca dobry pomysł, bo on jest, wiesz, taki French dog, czyli francuski piesek, on ci nie zje za bardzo pork, czyli wieprzowiny, bo jego tata, surgeon, mówi, że wieprzowina nie jest do końca zdrowym mięsem. Oni preferują jakieś bardziej bio, na przykład, nie wiem, krówkę albo whatever.
Jasne, córeczko, to ja mam taką propozycję. Znajdę przepis na jakieś very taste sushi i kupię salmon, czyli łososia. I w sumie zadzwonisz do Karola i spytasz się go, czy, jest, czy byłby chętny na taką propozycję. To idź na górę, zadzwoń sobie, pogadaj sobie z nim i zobaczymy, co z tego wyniknie.
Wow, mamusiu, podoba mi się ta idea. Zrobisz very taste, czyli smaczne sushi, to ja dzwonię do Karolcia mojego i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dzięki za fajną idea. Dobra, to czas zadzwonić do Karolcia i zobaczyć, czy się na to zgodzi. Oby się zgodził, proszę. Już o tym myślę cały czas.
Wow, dzwoni Wika. Oby nie prosiła, abym na pierwszym spotkaniu przyszedł na jej obiad do domu. Oby tylko nie to, proszę, tylko nie to. Dobra, odbieram. No hej Wiki, co tam u ciebie słychać? I za tobą tęskniłem i się martwiłem, co tam u ciebie nie tak, że się nie odzywasz taki długi czas.
<laughs> Karolku, przecież to nie był jakiś long time, czyli długi czas. Yy, gdyż gadaliśmy w sumie przedwczoraj. Wiesz co? Mam do ciebie pewną propozycję. Bo gadałam o tobie z moją mamą i myślałam, czy by cię na obiad nie zaprosić do nas, na fajne sushi i mama przygotuje salmon, czyli łososia pieczonego, tak jak lubisz. Co o tym myślisz?
Na obiad do domu? Kurczę, nie wiem, czy to mi pasuje tak naprawdę. Wolałbym, wiesz co, pierwsze spotkanie spędzić razem z tobą, pójść do fajnej exclusive restaurant i tam zjemy fajne sushi i twoja mama nie będzie musiała się martwić przygotowaniem tego. Ja mam pieniądze, ja mam czas, możemy pójść wszędzie, będzie mega fajnie. Może kiedy indziej, co ty myślisz? Nie chciałbym być, wiesz, no wstydzę się trochę, I'm too shy.
Ale co ty, stary, nie masz się czym przejmować. Moja mama jest taka, wiesz, taka teenage, czyli taka nastolatka, jest be- mega młodzieżowa i ogarnia wszystkie newsy, jest mega w porządku. Ona jest kucharką, ona bardzo dobrze gotuje.
Dobra, to tak. Możemy zrobić to w ten sposób, że najpierw pójdziemy sami na sushi do Exclusive Restaurant i tam zjemy, zapoznamy się bardziej, pogadamy, a na drugim spotkaniu pójdziemy na dinner do twojej mamy i będzie very nice. Co ty myślisz? Może w ten sposób zrobimy, bo na pierwsze spotkanie to tak, wiesz, tak będzie trochę, no nie do końca jest, mi to pasuje tak naprawdę, będąc szczery.
Jasne, to jest no problem. Oczywiście nie ma problemu, pogadam z mamą i pewnie się na to zgodzi, więc Yy, więc zawsze się spotkamy, nie wiem, za dwa dni, bo kiedy chciałbyś do tej restauracji? Masz jakiś na to plan, yy, czy coś w tym stylu? No bo chciałabym trochę, wiesz, więcej szczegółów mieć.
Dobrze, Wiki, oczywiście nie ma problemu i cię rozumiem. To na, na dating, czyli randkę, możemy iść, nie wiem, za dwa dni, może wieczorkiem, jak będzie ciemno, będzie tak, wiesz, tak romantic, czyli romantycznie. I wtedy gdzieś pójdziemy. Mam, o, mam fajną restaurację w centrum i tam możemy pójść.
Okej, no problemos, Sigiemko moja, to tak, słuchaj, ja idę teraz pogadać z mamą, wszystko jej powiem, cały plan i wtedy się dzwonimy i dogadamy wszystkie szczegóły, okej?
Oczywiście, słodka landrynko, nie ma problemu. Idź gadaj, ja w tym momencie lecę, idę sobie pograć w Fortnite, czyli taką gierkę na komputer.
Okejka, naklejka, to papa, widzimy się później, goodbye.
No kurczaczki, czemu ja to wykrakałem? E, Na drugim spotkaniu na jej obiad iść, po co ja to obiecywałem? Nie chcę iść na jej obiad do mamy, wolałbym tak na luzie na początku pogadać, żeby się zaprzyjaźnić, a tutaj wychodzi na takie, na takie mega poważne coś. Ja tak nie chcę. <laughs> Nie wiem, nie jestem tego pewien do końca, czy ona mi się podoba, czy nie. Jest niby fajna, ale teoretycznie wolę Maję niż ją. No nie wiem, jestem totalnie zmieszany.
Mamusiu, mamusiu, gadałam z Karolem i powiedział, że może przyjdzie do nas na obiad na drugim spotkaniu, a na pierwszym pójdziemy na sushi do Exclusive Restaurant no, w centrum. Ma taką fajną i tam jest fajne jedzenie, ponieważ nie ma sensu, żeby się z tym bazgrała, z tym sushi, jak jeszcze tego nie robiłaś nigdy w swoim life, więc może to jest lepszy pomysł, co ty myślisz, bo on jest, wiesz, on jest taki trochę shy, czyli wstydliwy.
Posłuchaj, skarbie, mi się wydaje, że wstydliwość nie jest takim enough reason, czyli wystarczającym powodem, aby nie przyjść na pierwszym spotkaniu do kogoś na obiad. Wydaje mi się, że jest tutaj coś troszkę nie tak i powinnaś z nim, wiesz, tak szczerze porozmawiać, bo może i on nie jest na przykład jeszcze tego pewien, czy faktycznie chce się z tobą przyjaźnić w jakimś, wiesz, na przykład tak na sto procent, może ma jeszcze inną koleżankę, z którą coś kręci, no nigdy nic nie, nie wiadomo tak naprawdę. Powinnaś, wiesz, tak podejść do tego z chłodem yy, do niego.
Ale mamusiu, co ty za głupoty gadasz? To Karol to jest taki, wiesz, taki honest boy, czyli szczery chłopak. Ja uważam, że on jest w stu procentach szczery, jest mega fajny, więc wątpię, żeby on kręcił z jakimiś innymi girls, więc nie wiem, czy to jest potrzebne. Mi się wydaje, że po prostu jest taki, wiesz, shy i nie ma sensu się tym przejmować, serio.
Jasne, córciu, ja też ci nie chcę, wiesz, tak jakoś blokować, ponieważ dorastasz, jesteś właśnie w tym wieku i nie mogę ci dawać, wiesz, kagańca na szyję jakiemuś, jakiemuś psu, bo chcę mieć z tobą takie zdrowie rodzicielskie relacje. Więc tak, jak chcesz, to idź, ale pamiętaj, musisz mieć swoje zasady, czyli żadnych buziaków na pierwszej randce, I tak, żeby jakiś głupi tekstu nie gadał, jak coś, to mu zwróć uwagę, ponieważ wiesz, ty jesteś pewna siebie, jesteś taka self-confident girl, czyli samowystarczalna i pewna siebie.
Super, mamusiu, cieszę się, że się zgodziłaś, bardzo cię kocham i będę pamiętała o swoich, o twoich słowach, ponieważ jestem self-confident girl, czyli pewna siebie i znam swoje zasady i swoje granice. To dzwonię do Karola i idę się z nim spotkać. Dziękuję.
Dobrze, córciu kochana, życzę ci powodzenia i samych sukcesów, ponieważ jesteś najlepsza na świecie.
Wow, ale fajnie! Będę mogła iść z Karolem na randkę, ale się cieszę, jestem taka mega szczęśliwa, czuję, że to jest mój taki wymarzony, taki dream boyfriend, czyli wymarzony chłopak. Hmm, chciałabym, aby to było, że dzisiaj ta randeczka. Dobra, dzwonię do niego, ciekawe, co mi powie.
O, dzwoni Wika, ale fajnie. Mam nadzieję, że dostała zgodę od mamy, że możemy iść na pierwszą randkę do Exclusive Restaurant, bo to jest chyba wiadome, że nie pójdę do jej domu na pierwszym spotkaniu. Co o tym w ogóle myślicie, widzowie? Pomóżcie mi. Halo, halo, no cześć Wika, co tam u ciebie słychać? Co tam się dzieje?
Słuchaj, Karolku, mama pozwoliła mi iść na randkę z tobą do Exclusive Restaurant na sushi, gotowane łosoś. Więc kiedy moglibyśmy iść? Powiedz mi, daj jakieś szczegóły, bo chciałabym się, wiesz, przygotować do tego i no i wiesz, no i ogólnie więcej szczegółów, na, na ko- konkrety.
Okej, to tak. Ja bym chciał iść, wiesz kiedy? Może jutro o godzinie osiemnastej i wiesz, ja bym do ciebie podjechał do domu. Yy, mój tata, mam, bo ja mam w sumie szofera, yy, prywatnego szofera mam, co przyjedzie autem i ja mu powiem tak: szofer, dawaj do Wiki jedziemy. I przyjedzie szofer, pakujesz się do auta na tylne siedzenia, będziemy fajnie gadać, mam piccolo, napijemy się piccolo yy, i spę- spędzimy fajnie czas. Oczywiście szofer będzie cały czas przy nas, będzie nas pilnował, mamy ch- ochronę, bo ja mam ochroniarzy prywatnych i będziemy gadać cały, prawie całą noc. Znaczy no może nie noc, tak do dwudziestej pierwszej max, bo wiesz, nie mogę, nie możemy długo siedzieć.
Wow, to ty masz szofera? Nie wiedziałam o tym, że jeszcze masz ochroniarzy. To jest niesamowite, Karolku. Jestem bardzo pod wrażeniem, wiesz co? Jestem na tak, ja się, wiesz co, zacznę ogarniać powoli do tego wyjazdu. No to jutro osiemnasta będziesz pod moim domem i się widzimy i jedziemy na, yy, na, na dinner, czyli obiadek, obiadokolacja na sushi exclusive, okej? Super, cieszę się, fajnie, że będę mogła z tobą spędzić czas, jestem taka crazy happy, czyli szalenie szczęśliwa.
Super, Wiki, ja też się mega cieszę, że będę mógł z tobą spędzić wspaniały czas i będziemy w dodatku jeść exclusive sushi, czyli rybkę smażoną albo pieczoną łososia. Moje ulubione danie, to jest moje favorite dinner. I, i tak, więc jutro osiemnasta, tak dokładnie widzimy się. Ja ci zadzwonię tak, wiesz, pół godziny wcześniej, przypomnę się. I to co? To, to do zobaczenia, moja myszko. Pa, pa!
Super, super. To na razie, mój biały rycerzu w białym Audi albo B M W, czyli B M W. Mamusiu, jestem umówiona na randkę z Karolem jutro o godzinie osiemnastej. Przyjedź do mnie z jakimś szoferem w jakimś rich car, czyli bogatym aucie, ale jestem szczęśliwa, jestem taka, mamusiu, szczęśliwa z moim, będzie, mo-, może on będzie moim, wiesz, takim dream boyfriend.
Córeczko, gratuluję ci! Jestem bardzo szczęśliwa. Słuchaj, tylko pamiętaj, że jesteś self-confident girl, czyli samodzielna, samowystarczalna i masz swoje zasady i swoje reguły, więc pamiętaj o tym, co ci mówiłam.
Jasne, mamusiu, dziękuję bardzo, pamiętam o wszystkim, będę traktowała wszystko, co mówisz, bardzo poważnie. Dziękuję ci, że mnie w tym wszystkim wspierasz.
Mordeczko, dziękuję, że dotarłeś do końca. Część druga w następnym odcinku, więc strzel teraz suba z dzwoneczkiem i lajka i napisz komentarz, jak ci się podobał odcinek.